Cześć, 195. odcinek Futsalu w Krakowie, dziewiąta kolejka Dywizji A za nami. Zapraszam Was do analizy spotkań tejże serii spotkań. Co za tautologia. Mam nadzieję, że będziecie świetnie oglądać podczas majóweczki. Rozpoczynamy od meczu Brothermu z Lajkonikami. Meczu, który wydawało się, że będzie bardzo jednostronny, bowiem murowanym faworytem tego spotkania była ekipa Mateusza Kapusty i gracze Brothermu zaczęli się wywiązywać z roli faworyta już w pierwszej minucie. Niefrasobliwe zagranie przed własną bramką, piłka wpada pod nogi Damiana Świątka i robi się 1-0, ale Lajkoniki nie załamują się i naprawdę pokazują kilka bardzo ciekawych akcji. Tutaj przed szansą Jakub Czepiec, ale jego strzał zablokowany przez Rajcę. Potem mamy minutę piątą, rajd prawą stroną, najpierw Czepca, a potem ładna kiwka Sidorczuka i Dawid Sidorczuk doprowadza do remisu. I naprawdę ten zawodnik pokazywał się co rusz z znakomitej strony. Tutaj fantastyczna akcja, ale Hamryszczak był na posterunku. Potem mamy z kolei akcję Damiana Świątka, ale również Patryk Międlar pokazał, że jest nie tylko znakomitym graczem pola, ale również i bramkarzem. Spośród graczy w czarnych koszulkach szalał Dawid Sidorczuk, tutaj kolejne uderzenie z dystansu, a w minucie 12 Damian Świątek wpisuje się po raz drugi na listę strzelców i mamy na tablicy wyników wynik 2-1. Potem z kolei dobra akcja graczy Lajkoników, próbował najprawdopodobniej Jajkiewicz. Granie w koszulkach bez numerów nie ułatwia życia. A w minucie 18 indywidualna akcja Damiana Świątka i robi się 3-1, ale gracze Lajkoników nie podają się, choć momentami nadziewają się na dość groźne kontry. Tutaj przed bardzo dobrą sytuacją Maciuszek, ale jego strzał został obroniony. Próbował już w drugiej połowie Damian Świątek.
A później mieliśmy bardzo dobrą kontrę, po której swoich sił spróbował debiutujący w Lajkonikach Tadeusz Dziarmaga. Też ze znakomitej strony pokazał się Mateusz Kapusta, ale nie udało mu się dograć piłki do Damiana Świątka. Niezmordowany Dawid Sidorczuk potem przeprowadził trzy akcje z rzędu. Ta akcja bramką się jeszcze nie zakończyła. Z kolei akcja w minucie 25 sprawiła, że Lajkoniki złapały kontakt i niewiele brakło, a mielibyśmy remis. Kolejne uderzenie Sidorczuka, ale znakomicie broni Marek Hamryszczak. A w odpowiedzi mamy kontrę Brothermu. Niewiele brakło, Mateusz Kapusta doszedłby do tej piłki. W minucie 28 Brotherm podwyższa prowadzenie. Bardzo ładne podanie Mateusza Kapusty, bardzo ładne zachowanie Krzysztofa Miśkowicza, jest 4-2. A w końcu w minucie 29 upragnioną bramkę, na którą sobie bardzo zasłużył w tym meczu, zdobywa Mateusz Kapusta. No, robi się, tak jak wspomniałem, 5-2. I gracze Brothermu wykorzystują to, że rywal jest już mocno zmęczony. Przed szansą Miśkowicz, ale jego uderzenie niecelne. O czwartą bramkę walczył również Damian Świątek. A Lajkoniki mogły zdobyć kolejną bramkę. Tutaj bardzo dobra akcja Jakuba Czepca. Krzysztof Miśkowicz ostatecznie zakończył ten mecz z jedną bramką na koncie, ale niewiele brakło, miałby tych bramek więcej. Tutaj kolejna znakomita akcja tego zawodnika. Potem mamy rzut karny, faulowany Damian Świątek i Damian Świątek ustawia piłkę, ale podobnie jak w poprzednim meczu nie zamienia tego rzutu karnego na bramkę. W dalszym ciągu jest 5-2. Niejako mści się to w minucie 37. Sidorczuk wpisuje się na listę strzelców po raz trzeci. I Lajkoniki łapią wiatr w żagle w samej końcówce i stwarzają sobie jeszcze dwie bardzo dobre sytuacje. Oczywiście tutaj próbował kolejny raz Sidorczuk, później mamy kontrę, po której z kolei przed szansą stanął Jajkiewicz, ale ani razu im się już nie udało pokonać Marka Hamryszczaka. I ostatecznie Brotherm wygrywa to spotkanie 5-3, ale wcale łatwo nie było. Drugim starciem było pojedynek ukraińskiego Legionu z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. I mecz rozpoczął się od bramki dla Iglomenu autorstwa Dariusza Nowaka. Jednakże w minucie 10 Ukraińcy, których przewaga stopniowo rosła, doprowadzili do remisu po bramce Maciuka. No i wydawało się, że gra bardzo się wyrówna, ale w tej samej minucie Jarosław Klęk dał prowadzenie Iglomenowi, było 2-1. Takim też wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Druga połowa rozpoczęła się od naporu Ukraińców, który zakończył się wyrównującą bramką Iwana Kyselicy w minucie 25. Ale ostatnie 10 minut to już naprawdę okres znakomitej gry Iglomenu. Najpierw po bramce strzelają bracia Klękowie. Kamil i Jarek, robi się 2-4 w minucie 31. Na to diktum odpowiada błyskawicznie Kieselicja, jest 3-4 w minucie 32. No i Ukraińcy muszą zaryzykować, otwierają się, co kończy się kontrami i kończy się bramką Kamila Klęka i Szymona Burkata. Mamy 3-6 w minucie 39. W końcówce jeszcze Nazar Maciuk strzela dwa gole, przy czym raz pokonuje własnego bramkarza. I ostatecznie ukraiński Legion ulega Iglomenowi Rodzinnym Restauracjom 4-7. Naprawdę na ogromne wyróżnienie zasłużył Sebastian Sawczuk, który w tym meczu zdobył zaliczył aż 5 asyst. Kolejnym pojedynkiem pojedynek Galactik Futsal z Dragonami. Jak miało się okazać, był to mecz niewykorzystanych szans. Choć jako widowisko mecz stał na naprawdę wysokim poziomie. Rozpoczęło się od próby Cygana i dobitki Konarskiego, ale Płatek nie dał się zaskoczyć, przy czym tutaj komentowanie nie ułatwia mi brak numeru na koszulce najprawdopodobniej Kamila Cygana. Potem mamy jeszcze jedną próbę Cygana i ponownie Płatek był na posterunku. Poszła z tego bardzo dobra kontra, po której Patryk Kurylak przetestował czujność Kuby Bieńczyckiego, ale w dalszym ciągu mieliśmy wynik bezbramkowy. Potem w swoim stylu piłkę przejmuje Wojciech Ślusarczyk, ale Kuba Bieńczycki w dalszym ciągu nie daje się zaskoczyć i mamy wynik bezbramkowy. I kolejne przejęcie piłki przez Wojtka Ślusarczyka, akcja z Mateuszem Przesurem, ale Kuba Bieńczycki dalej na posterunku. Z kolei, jeżeli chodzi o Galactik Futsal, próbuje z dystansu Cygan, ale to generuje tylko kontrę, po której niewiele brakło Kurlakowi, by otworzyć wynik tego spotkania. Również swoich sił spróbował Kaudos, a jego strzał ostatecznie trafił w słupek. Otwarcie wyniku mamy w minucie 16. Mianowicie Paweł Konarski uderza tyle mocno, co celnie i jest 1-0, a Dragony błyskawicznie starają się doprowadzić do remisu. Kolejną znakomitą sytuację ma Wojtek Ślusarczyk, ale po raz kolejny wyśmienicie broni Kuba Bieńczycki. No i dopiero w minucie 19 mamy bramkę wyrównującą, asysta właśnie Wojtka Ślusarczyka, a bramka Mateusza Nowaka drugiego i mamy 1-1.
I mało kto chyba wtedy uwierzył, że to jest ostatnia bramka w tym meczu. Zwłaszcza, że okazji nie brakowało, tak jakby chociaż teraz, kiedy uderzał Kaudos, ale Płatek nie dał się zaskoczyć. Potem mamy dwie sytuacje Konarskiego, ale ponownie Płatek na posterunku. Swoich sił również spróbował Januszewski, ale Płatek popisał się fantastycznym refleksem. Z drugiej strony również znakomitą okazję miał Kurylak, ale naprawdę to był mecz bramkarzy, tak jak widzieliście tutaj znakomitą postawę Kuby Bieńczyckiego. Również Kubę Bieńczyckiego przetestował po chwili Świderek, ale jego strzał również został obroniony. A najlepsza sytuacja i w zasadzie piłka meczowa to sytuacja z minuty 39. Mianowicie Konrad Grzyb jest faulowany w polu karnym i mamy krótki rzut karny i to była wymarzona sytuacja, żeby ten mecz zakończyć, rozstrzygnąć własną korzyść, ale Kuba Grzyb spudłował. Przepraszam, Konrad Grzyb, cały czas mówię Kuba, Konrad Grzyb spudłował i ostatecznie mecz zakończył się podziałem punktu. Chyba sprawiedliwym podziałem punktów, aczkolwiek no i z jednej strony Galactik Futsal odrobił jeden punkt do ukraińskiego Legionu, ale w dalszym ciągu może to być za mało, żeby powalczyć o utrzymanie. Ostatnim spotkaniem był pojedynek, który w zeszłym sezonie zdecydował o tytule mistrza ligi, czyli pojedynek MK Teamu z Boanerges. Gracze MK Teamu zaskoczyli totalnie rywala, strzelając bramkę już w trzeciej minucie. Autorem tego trafienia był Dominik Kluza, ale tylko 2 minuty potrzebował Maciej Szubartowski z Dominikiem Dońcem, żeby doprowadzić do wyrównania. Jednakże gracze Boanerges po raz drugi wyszli na prowadzenie w minucie 12, kiedy do siatki trafił Marcin Kluza. W ostatniej minucie pierwszej połowy znakomitą indywidualną akcję przeprowadza Rafał Gruchała, doprowadzając do remisu, a z kolei w pierwszej akcji drugiej połowy MK Team wychodzi na prowadzenie po bramce Karasia. Kiedy wydawało się, że MK Team zwiększy swoją przewagę, Bartosz Dybała dokonywał naprawdę fenomenalnych interwencji we własnej bramce i pozwoliło to, natchnęło to jego kolegów, by strzelić gola w minucie 26, akurat był Marcin Kluza, i w 28 wówczas trafił Konrad Łęcki. I w tejże minucie 28 zrobiło się 4-3 dla Boanerges. Błyskawicznie odpowiedział Maciej Szubartowski w 31 minucie i jak się okazało, była to ostatnia bramka w tym meczu i ostatecznie MK Team zremisował 4-4 z Boanerges. No i rzućmy okiem na komplet wyników Dziewiątej serii spotkań. Rozpoczynamy od starcia Brothermu z Lajkonikami, 5-3 dla Brothermu. Ukraiński Legion przegrywa z Iglomenem Rodzinnymi Restauracjami 4-7, a potem dwa remisy. MK Team Boanerges 4-4, Galactik Futsal z kolei z Dragonami remisuje 1-1. W ligowej tabeli jest o tyle ciekawie, że po tej kolejce Iglomen Rodzinne Restauracje zrównał się punktami z Boanerges. Na trzecim miejscu ze stratą 4 punktów do liderującej dwójki Brotherm. Na czwartym miejscu z kolei MK Team, który ma punktów 16, a na miejscu piątym Dragony z 13 punktami na koncie. Na szóstym miejscu mamy Ukraiński Legion z 9 punktami. Po remisie w ostatniej kolejce 4 punkty na swoim koncie ma Galactik Futsal, ale jest w strefie spadkowej, podobnie jak Lajkoniki, które do tej pory musiało się zadowolić zaledwie jednym remisem. W przyszłym tygodniu oczywiście ligi nie ma, bo mamy majóweczkę, jak już wspomniałem, a za 2 tygodnie zobaczymy tylko część drużyn z dywizji A, bowiem będziemy rozgrywać ćwierćfinały Pucharu Ligi. Co ciekawe, wszystkie 4 drużyny z dywizji A, które grają w Pucharze Ligi, będą się mierzyły z drużynami z dywizji B. Nie będzie to o tyle ciekawe, że będzie to starcie, czterokrotne starcie dywizji A z dywizją B. Nie oszukujmy, że drużyny z dywizji A są tutaj wmurowanymi faworytami. Rozpoczniemy od starcia Boanerges z drużyną Zębatek, z kolei Brotherm będzie się mierzył z Portą. Laga Bonito będzie podejmować MK Team, a Iglomen Rodzinne Restauracje zagra przeciwko Grossgarden. Jestem bardzo ciekawy tych meczów, ale awans przynajmniej chociażby jednej drużyny z dywizji B do półfinału będzie szaloną niespodzianką. I jeszcze popatrzmy sobie, jak wygląda piątka dziewiątej kolejki w dywizji A. Mamy dwóch debiutantów, Kubę Bieńczyckiego z Galactik Futsal na bramce, natomiast w polu mamy Sebastiana Sawczuka z Iglomena i Rodzinnych Restauracji, który zostaje równocześnie graczem kolejki za 5 asyst w meczu przeciwko ukraińskiemu Legionowi. Z pozostałych graczy piątce kolejki mamy po raz drugi w tym sezonie Macieja Szubartowskiego, po raz czwarty Damiana Świątka z Brothermu oraz po raz piąty Marcina Kluzę z Boanerges. No i nastał czas na statystyki indywidualne. Rozpoczynamy od klasyfikacji strzelców. Tutaj prowadzi Kamil Klęk z Iglomenu Rodzinnych Restauracji, który ma 25 bramek, a na drugie miejsce awansował Damian Świątek, który w tym momencie ma 20 trafień na koncie i wyprzedził Daniela Klima, który znajduje się na miejscu trzecim z 19 bramkami. Czwarte miejsce zajmuje Maciej Szubartowski z 13 golami, jedną bramkę mniej ma Dominik Karaś. Asy Boanerges, czyli Marcin Kluza i Konrad Łęcki zdobyli po 11 goli. Z kolei Konrad Grzyb z Galactik Futsal i Mateusz Kapusta z Brothermu w tym momencie mogą pochwalić się 9 trafieniami. Klasyfikacja asystentów.
To klasyfikacja, w której przewodzą gracze Iglomenu. Michał Ścieżka ma 15 asyst, Kamil Klęk 13. Z kolei Marcin Kluza zajmuje miejsce trzecie z 11 asystami, czwarte miejsce Dominika Karasia 10 asyst. Daniel Klim ma 9 asyst na koncie, 8 celnymi podaniami do kolegów może się pochwalić Mateusz Kapusta, 7 z kolei było autorstwa Damiana Świątka. W klasyfikacji kanadyjskiej też mamy niezbyt dużo zmian. Kamil Klęk 38 punktów, Daniel Klim 28, ale tylko na jeden punkt, ale już na jeden punkt zbliżył się Damian Świątek, który ma punktów 27. Po 22 punkty na swoich kontach zgromadzili Marcin Kluzala oraz Dominik Karaś. Michał Ścieżka oraz Maciej Szubartowski mają punktów 19, Mateusz Kapusta ma 17 punktów kanadyjskich, a Konrad Łęcki punktów 15. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Tak jak wspomniałem, w przyszłym tygodniu ligi nie ma, natomiast za 2 tygodnie widzimy się na hali podczas transmisji. Transmitować będziemy mecz pucharowy Lagi Bonito z MK Teamem. Już powinien Wam się tutaj gdzieś wyświetlić link. No i widzimy się w kolejnych magazynach. Dzięki za uwagę. Cześć!